Włączony?
Tak, już jest. My już możemy, no.
Zaczynasz czy ja?
To ja zacznę. Tak, mogę zacząć.
Chcesz zacząć?
Tak, mogę zacząć.
No to lecimy.
No to może bądź bliżej.
No.
Joanna nie gryzie.
<laughs>
Śmiało.
Witam cię serdecznie. Mam pytanko. Widzę, że nie jesteś zbyt energiczny dzisiaj. To zmęczenie treningami czy skupienie przed walką?
Welcome here in Poland, and as far as I observe you, I can see you're not very energetic. Is it just your temper, or you seem to be exhausted because of the preparations?
Yes, thank you for having me. No, I'm always a relaxed guy, I think. And now, yes, the energy, I don't spill too much energy. I like to wait and hold my energy for the fight. And yes, maybe you're a little bit lower in energy because I don't eat too much before the weigh-in. So I think it's a mix of them three, but yes, we can still smile.
All right.
<laughs>
Dziękuję bardzo za miłe przywitanie mnie. Na co dzień jestem wyluzowanym gościem i takim bardzo z dystansem, ale no oczywiście po pierwsze ścinam wagę, po drugie też jestem sfokusowany na to, żeby zostawić te pokłady energii na walkę, no a po trzecie też jest troszeczkę mniej jedzenia niż zazwyczaj, więc myślę, że moja dzisiejsza dyspozycja <laughs> to jest właśnie miks tych trzech czynników, ale generalnie czuję się dobrze.
Jason, czy to jest pierwszy raz, kiedy jesteś z wizytą w Polsce?
Have you ever been to Poland before?
No, actually, this is my first time in Poland.
Nie, to jest mój pierwszy raz.
I co sądzisz o Polsce? Masz już jakieś doświadczenia? Byłeś gdzieś, widziałeś coś, zwiedziłeś, czy skupiasz się na przygotowaniu do walki? Mam na myśli robienie wagi.
So what are your thoughts on the place being here? We know that probably you're pretty occupied here, but for now, what are your thoughts on being here and in general as the people, places, things?
I'm one day here now, but I like this city. I have a small walk in this city. There's some nice people. We've been to the stores, nice buildings. So the weather is good. So it's a nice place. Yes.
Jestem tutaj już jeden dzień i muszę przyznać, że zdążyłem już wykonać mały spacer. Byliśmy też w sklepach, na małych zakupach. Myślę, że podoba mi się miasto jako miasto samo w sobie i zdecydowanie odnajduję się tu.
Czy możesz opisać, jak wygląda twój standardowy dzień podczas przygotowania do tej walki, gdy musisz zbijać wagę?
Can you briefly describe how your day in this MMA preps looks like? What do you do? What do you eat? How do you train? Just briefly.
I'm training like stand up, of course. I do wrestling, I do grappling, I do my cardio with my strength and conditioning coach. He has also doing my diet. We eat like healthy, like a month before a fight. We eat like healthy protein foods, energetic food. But I mix all my trainings with my coach, and it's hard, but it's good to do. I have a good team and people around me.
Więc generalnie szlifuję każdą płaszczyznę pojedynczo, trenuję stójkę, zapasy, również grappling. Do tego oczywiście mam treningi kondycyjne ze swoim trenerem od przygotowania motorycznego i kondycyjnego. Jeżeli chodzi o jedzenie, to na miesiąc przed już jest bardzo totalnie czysta micha i zazwyczaj jest to jedzenie bardzo bogate w proteiny, w białko. I tę dietę też układa mi ten sam trener od przygotowania motorycznego i kondycyjnego. Więc mam bardzo dobrych ludzi wokół siebie, którzy dbają o to wszystko i spinają to w jedną kupę i czuję się świetnie.
Jason, ty masz już dwie walki w zawodowym MMA. Wcześniej zawodowo biłeś się w kickboxingu w organizacji Glory. I skąd pomysł, żeby dołączyć do KSW? Czy wiedziałeś wcześniej już o tej federacji i kiedy wyszła propozycja od federacji na zakontraktowanie ciebie do tego pojedynku?
You're 2-0 already in MMA and you've got a broad career in kickboxing before. So what's the origin all behind this KSW contracting you?
Yes, I was kickboxing, but kickboxing was, you know, I had, yeah, I've seen it all. So I had to make the switch, and I like to make the switch to MMA. I like to win and to become a champion, always going for the best. So maybe I'm going to be champion here one day. And yes, KSW is the next level. So I'm excited, and I worked years for this to be here now.
Tak, moja kariera w kickboxingu była bardzo fajna, ale czas trzeba było dokonać jakiejś zmiany i stwierdziłem, że świetne będzie przekwalifikowanie się do MMA. Oczywiście obserwowałem wcześniej organizację. Ja po prostu mam takiego ducha, że uwielbiam walczyć i mierzyć się z najlepszymi. Mam ogromny taki duch ambicji we mnie się pokłada, żeby być mistrzem i on zawsze mnie prowadzi i również to odczuwam tutaj, będąc w światku MMA.
Twój przeciwnik Radosław Paczuski ma dokładnie taki sam rekord w zawodowym MMA jak ty i też...
3-0 ma, jednak więcej.
Tak?
Tak, jedno więcej.
Aha.
Ale podobnie.
A widziałam 2-0. Dlaczego?
Zależy, czy Sherdog, czy Tapo, ale jest 3-0, bo dwie walki w ACA i...
Aha, okej. Dobra. No to 3-0, to nie taki sam. W każdym razie też jest utytułowanym kickbokserem i czy to oznacza, że będziemy mieć mocną wymianę stójkową już na samym początku walki?
Your opponent Radosław Paczuski also stems from kickboxing, from the stand-up fighting, and does it mean we will experience some intense exchanges in terms of striking on Saturday?
Yes, we don't know. It depends on how the fight is going. I think he's, of course, a more of a stand-up guy, so not a wrestler or a grappler. But who knows if we go to the ground or if we on the ground, it's going to be a ground fight.
Wszystko zależy od tego, jak potoczy się walka. Tak naprawdę nikt nie zna na to recepty i wiadomo, no, oczywiście Radka przewagą będzie ta stójka w jego całym repertuarze, ale jeżeli walka potoczy się tak, że trzeba będzie zmienić płaszczyznę, to tak po prostu będziemy się bić.
Z mojej strony to wszystko, życzę powodzenia.
A z mojej jeszcze nie.
Okay.
<laughs> Teraz chciałam zapytać o przygotowania. W jakim klubie się przygotowujesz, z kim i czy są jakieś znane postacie ze świata MMA trenują również z tobą?
When it comes to your MMA preps, what is the gym that you train in? Do you have any recognizable sparring partners that help you in getting in shape?
Yes, I have my stand-up coach and my teammates in a gym in Amsterdam. It's Team TRT. I have a wrestling gym in my own city. I train with Dutch wrestling guys. They on the national wrestling list. They are very high level in the Netherlands, the best in the Netherlands. And grappling guys, I mix it with some black belt, some blue belt, just everything to learn. So like that, yes.
Jason powiedział, że jego przygotowania są właśnie podzielone na płaszczyzny, zaznaczył ten podział. Jeśli chodzi o MMA, to ma bardzo dobrych sparring partnerów w swoim gymie macierzystym. Jeśli chodzi o zapasy, to w Amsterdamie trenuje z ludźmi z kadry narodowej, którzy są kadrowcami i też bardzo dobrze go tam dociążają. Natomiast jeśli chodzi o grappling, to ma cały repertuar ludzi tam ze swojego kraju, którzy są czarnymi pasami, brązowymi i też ma w nich świetne punkty odniesienia, jeśli chodzi o treningi parterowe.
Rozumiem, że twoją płaszczyzną bazową jest striking, stójka, więc powiedz, jak długo już trenujesz parter? Mam na myśli jiu-jitsu, zapasy, jak długi okres czasu i czy wplotywałeś to jeszcze, jak trenowałeś kickboxing?
So how long you've been training the grappling and wrestling so far? And have you had any experience with those before switching to MMA?
Yes, it was maybe 4 years ago I started with wrestling, but then I had some kickboxing matches coming up also, so I not did it fully on time, everything. But in and out, I did some wrestling, and now, yes, for 3 years, 2 years, I do fully wrestling and grappling, but also kickboxing. So we mix it. But I think 4 years I'm with wrestling. Yes.
Więc wszystko zaczęło się od dodania zapasów i z zapasami zderzyłem się 4 lata temu. Zacząłem je praktykować, ale w międzyczasie jeszcze nadal kontynuowałem swoją karierę w kickboxingu. Więc to nie były takie treningi, które pozwoliłyby mi na rozwinięcie skrzydeł. Potem oczywiście zacząłem też dodawać do tego grappling i te wszystkie trzy płaszczyzny ze sobą szły w parze, a teraz już mogę powiedzieć, że robię to na pełen etat, tak przysłowiowo mówiąc, i łączę to z odpowiednimi dla mnie wynikami.
Tak jak wspominałam wcześniej, byłeś zawodnikiem Federacji Glory w kickboxingu i też mieszkasz na co dzień w Holandii, także ostatnio odbyła się w marcu walka Wrzosek versus Badr Hari. Czy ty widziałeś tą walkę i czy masz jakieś stanowisko w tej sprawie i jakieś swoją prywatną opinię na temat zakończenia tej walki przed czasem, tak to nazwę?
You're very familiar with Glory organization as the former champ, and recently we had the opportunity to experience Badr Hari versus Arek Wrzosek fight number 2. There were some controversies over there. So have you seen the fight and what's your opinion in general about the whole issue?
Yes, I'm fighting a long time. I fought for Glory, and yes, I know all of the fighters, of course. Badr Hari and the Wrzosek. I don't, yeah, I don't can spell his name good.
Wrzosek.
Excuses.
It's okay.
But it was a good fight for the Polish guy, I think. And the last one, it was good, excited. The audience was like hot. But yes, I don't think people, whatever fans it is, should do things like that, because at the end of the day, it's sport. We all want to make just a good fight. We can be aggressive, of course, but don't get in the line where you don't belong, I think. So that's bad for the sport, but it was a good hype matchup.
Tak, oczywiście jestem za pan brat z całą organizacją Glory, znam wszystkich zawodników jako <laughs> wielokrotny, jako długoletni zawodnik tej organizacji. Jak najbardziej widziałem walkę, uważam, że to zestawienie było bardzo dobrze, dobrze wyhypowane, zestawienie godne swojego poziomu.
Natomiast muszę przyznać, że wszystkie te rzeczy, które działy się wokół, ta otoczka związana z fanami i tak dalej, to nie jest godne tej dyscypliny i ludzie powinni umieć rozgraniczyć, że w ostatecznym rozrachunku to jest tylko dyscyplina sportowa. Oczywiście przykładanie do tego emocji pomaga w promocji i jest czymś, co wyzwala emocje, sport sam sobie. Natomiast zadziały się tam sceny, które są niedopuszczalne i ja personalnie nie jestem tego fanem, ale spuentuję to tym, że walka sama w sobie była naprawdę na świetnym, świetnym sportowym poziomie i zdecydowanie godna oglądania.
I moje ostatnie już chyba pytanie, jak oceniasz KSW pod względem organizacyjnym? Czy podoba Ci się tutaj, wiadomo, że podsumować będziesz mógł więcej po walce, ale samo podpisanie kontraktu, czy Cię satysfakcjonuje i cała otoczka, taka jak zakwaterowanie w hotelu, chociażby ten media day i tak dalej, i tak dalej.
So that's the last one from Asia, and she wants to know your opinion in general about the how KSW as the organization itself works out. Do you enjoy all of the order being here? Like you've got the media day, you've got your duties, which are pretty <laughs> broad, and you still have to cut your weight, plus the accommodation stuff. Do you feel fine with all the things being around you? What's your opinion in general? We know that it's assured for now, and you could say more later after post-fight, but still, for now, what's the opinion?
For now, the opinion is good. The atmosphere is good. You really feel like you have to fight. Everybody is professional. Everybody is helping you. They understand that, okay, you're a fighter. You need to cut weight, so they're helping you. So I like that about KSW, the professionality. And yes, of course, after the fight, we can see how the event was going. But from now, I see it as very, very professional.
Jak na razie oczywiście oceniam organizację jako bardzo profesjonalną. Wszystko jest dopięte na ostatni guzik i podoba mi się to, że jest dużo empatii względem zawodnika, który no, przeżywa wszystko <laughs> o wiele mocniej ze względu właśnie na cięcie wagi i tak dalej, ale bardzo podoba mi się to, że wszystko jest poukładane i odnajduje się w tym całym porządku, więc gdybym miał to określić jednym słowem, to to, że organizacja jest bardzo profesjonalna.
Okej.
To ja jeszcze tylko jedną rzecz bym dopytał, jaki jest cel Jasona w MMA? Czy rozwijać się, dawać dobre walki, zdobyć pas KSW, trafić tam, gdzie Alex i Izrael i tak dalej?
One more from Mariusz. What's the goal, the ultimate goal of being in MMA world? Is it the belt or is it self-development, being where Israel is, or what's the goal?
Yes, my goal is to go for the, I always go for the highest end, because that's, yeah, how my nature is, I think. And I know I'm talented, so I think I can be there too. So I like to go for the ultimate goal, and that's to become champion in this organization or the whatever organization.
Więc ja urodziłem się już z taką specyfiką, że ja zawsze po prostu mierzę wysoko i mam wysoko postawioną poprzeczkę, sam sobie ją tak stawiam oraz jestem świadomy tego, że jestem utalentowany, jestem obdarzony czymś specjalnym i zawsze dążę do tego, żeby zajmować absolutne topy, triumfy. W jakiejkolwiek organizacji nie jestem, cokolwiek nie robię, jestem po prostu perfekcjonistą i do tego właśnie dążę.
Okej, to wszystko. Dziękujemy i życzymy powodzenia.
Thank you, wishing you good luck.
Thank you.
Dziękuję bardzo.